Dzień dobry. Dzisiaj spróbujemy spławika, ale troszeczkę inaczej. Przynajmniej inaczej zaczniemy. Mianowicie bez zanęt, bez glin. Samym towarem. Zobaczymy, co się stanie. Miejsce bardzo ładne, z pochylonym drzewem, z jakimiś roślinkami, z grążelami. No, wygląda to fajnie, nie? Mała, ciekawa woda. Zobaczymy. Będziemy łowili bardzo blisko, a mam bardzo duży spławik. Nie oceniajcie. Nie zabrałem. To jedyny, jaki mam ze sobą. Zaczniemy od dendrobenki. Zobaczymy. O ile jakaś tu jest? Nie, no jest. Nade mną są wszędzie drzewa, więc będziemy robili jakieś takie skomplikowane rzuty. Ale damy radę, nie? Ten rzut był zbyt skomplikowany, bo mi się nie udał. Jeszcze raz. Na razie nie rzucam nic. Zobaczymy, czy może tak po prostu gdzieś przy tych grążelach właśnie są jakieś ryby. Bez żadnego towaru nic się nie dzieje. Weźmiemy kukurydzę. Ale sprawdzę, czy dobra, żeby ryb nie potruć. Dobra. Natychmiast przyszły kaczki, ale kaczki dla was nic nie ma na razie. Proszę nie płoszyć ryb. Pierwsze pół godziny kompletnie nic się nie dzieje. Słońce powoli wychodzi zza drzew. Ale skoro kompletnie nic się nie dzieje, to zrobimy trochę zanęty w razie W. Zostawię to jeszcze tak na długo, bo zanim zanęta dojdzie jeszcze minimum pół godziny. A przy okazji będę miał worek na śmieci. Oczywiście mówiłem trochę, zrobiłem całą paczkę, bo jak nie zużyję, to przyda mi się jutro prawdopodobnie. A do jutra nic jej się nie stanie na pewno. Kurde, może robaka zgubiłem, bo ani dotknięcia. Nie, no jest. Jeszcze raz. Korzystając z tego, że dzisiaj jestem bardzo lekko zorganizowany, jeżeli tutaj by była straszna kicha, to może podejdziemy po prostu na stanowisko obok. Póki jest wolne, można korzystać. Dendrobena jest nawet niedotknięta. Ściągniemy ją. Mam jakieś białe z ostatniego wypadu na Wisłę, także chwilę mają. Do tego przypadkiem docisnąłem wszystkie robaki do ścianki w lodówce. Trochę przymarzły, ale trochę przeżyło. Trzy białe, bo tutaj haczyk dosyć duży. Chociaż mam nieodparte wrażenie, że tutaj po prostu na razie nie ma ryb. Dorzucimy im tam jeszcze garstkę kukurydzy. Może podejdą do samego pluśnięcia.
Oj, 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 od razu w grążele. Ale jedzie, ja pitole. Aj, szkoda, że grążele złapała. Może opuścił. Gdzie ona poszła? Oj, nie, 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 nie idź tam, nie idź, nie idź. Nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, rybko. Pięknie. Oj, ciekawe co to będzie, bo rybka fajna. Trochę przegapiłem branie, wiem. Odwróciłem się na chwilę. Jeju, ile emocji. Wyjdź z grążela, hej. Albo cię wezmę z grążelem. Tylko cię nie widzę pod słońce. Mam cię. Co to był za hol? Będzie karpik pewnie. <laughs> No. Aś gościu jechał, ja pitole. Mamy haczyk. Głęboko zajadł dziad. Moja wina, bo się zagapiłem pewnie. Nie rzucaj się. Zobaczcie, jaki ma śliczny kolor. Ciemna rybka, ładna. I takie fajne karpiki, malutkie. To na spławik łowić mogę. To jest masa zabawy. Pójdziesz już? Chyba go już będziemy wypuszczać, ale jest fajny. No idź, idź, idź. Opa. Jeszcze mi dziad chlapnął prosto w oko. <laughs> Właśnie o to mi dzisiaj chodziło. Żeby nie łowić małych ryb. Nie chciałem używać zanęty, żeby się nie zbiegła drobnica. Wolałem długo, długo zaczekać, bo pewnie koło godziny. Widzicie, słońce już wysoko nad drzewami. Więc wolałem zaczekać i trafić coś ciekawego, z czym będzie fajna zabawa w holu. Pokażę wam na aparacie, jak to wygląda. Wszędzie mamy to zielsko, którego nazwy zapomniałem, ale to zielone na wodzie. I łowimy tak jakby w takim małym wgłębieniu w nim. I tutaj liczę na fajne ryby. Jest i druga. A miałem donęcać kukurydzą, ale to już nie będzie karpik. A może i będzie, tylko trochę mniejszy. Ojoj, maluszek.
Ale wiecie, maluszek nie maluszek, grunt, że nie wzdręgi, uklejki i płotki jak zwykle. Mimo że gość rozmiarowo przypomina płotka. Nie wziąłem ze sobą wypychacza, na szczęście mam szczypczyki. No, na kanapkę w sam raz. <laughs> Nawet mam chleb ze sobą, ale myślę, żebyś się zgubił na jednej kanapce. <laughs> Ale to daje radości niesamowite. Zmieniłem oczywiście robaczki na świeże, bo wymemłane strasznie. Kurde, podoba mi się. Oczywiście rzucam trochę dalej i wprowadzam ten spławik w to zielsko. Tutaj by się idealnie sprawdził bacik, ale nie mam. Od razu dorzucimy trochę kukurydzy, żeby nie poszły, nie? Takie dwie małe garstki. Rusz jeszcze raz, dawaj, dawaj. Nie zdążyłem się z fotela podnieść. Hej, to się nie liczy. Tak się wygodnie oparłem, bo mi tak ładnie słoneczko zaczęło grzać, no. Co, poczekamy z minutkę, czy wróci, nie? Trzech robaków raczej nie zdjęła. Wszystko jest. Kurde, zahaczyłem drzewo. I już straciłem robaki teraz. Ale mi się te białe kończą. Założymy jeszcze raz dendrobenkę. Tylko trochę mniejszą. Kurde, znowu zahaczyłem. Ale jest dendrobena, dobra, jeszcze raz. Padła bateria w aparacie i idealnie jak tylko go wyjąłem ze statywu, to spławik zaczął się ruszać. Ale przestał. Ale się ruszał i dalej się jeszcze trochę rusza na dendrobenę. Zawsze tak musi być. Wyjdź, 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 wyjdź. Wyjdź. <laughs> Wyjdź z Lili. Ależ to jest zabawa na takiej wędce. Jak wyjdzie z Lili. Jak nie, to jest problem. Gdzie ty w ogóle jesteś, rybo? Czy ty tam w ogóle jeszcze jesteś? Jest. Ach, mocno się wplątała w lilię. Dałem jej trochę luzu i wyszła. I mamy złotą rybkę w końcu. Piękny karasek. Przepiękna rybka, nie?
Chodź, kolego sympatyczny, ale się cały świecisz. Piękny. Hopa. Teraz mam dylemat, co robimy dalej, bo było w końcu branie na dendrobenę, ale trzeba było bardzo, bardzo długo czekać. I ten wielki spławik w niczym nie przeszkadza. Oczywiście, kto by się spodziewał. Próbujemy białe. Może będzie szybciej branie, nie? Najfajniejsze jest to, że te hole dają mnóstwo, mnóstwo emocji. A, rzucać z boku, żeby tym razem się udało. Okej. Od razu dorzucimy trochę kukurydzki. Trochę dalej. Pięknie. Mamy, ale się długo czeka na ryby. Ojoj, wjechałem znowu stoperkiem i znowu mamy rybę w zielsku. Nie, nie mamy ryby. Spadła. Ale to była mała ryba. Ale kurczę, wypięła się i złapałem lilię. I żebym teraz nic nie urwał jakoś. A szkoda. Może nam się uda jakoś to zrobić, nie? Noż idealnie się tam wbiło. <laughs> Co za niefart. Wiecie, trochę się boję, bo to mój jedyny spławik. Udało się. Nahałasowałem, nie będzie ryb z dwie godziny pewnie. Chociaż te ruchy tu moje brzmiały trochę jak kwok. Może sumy podejdą. Nie, nie ma tu sumów. Ale rybka była mała, z całą pewnością. Może mała to złe słowo. Na pewno najmniejsza z tych wszystkich dzisiaj. Ech, dałem ciała trochę. Spróbujemy coś zrobić, nie? Nadal nie używamy zanęty. Dorzucimy garstkę kukurydzy. Znowu. Fajnie. Jeszcze jedną, bo nie tam. No, tak już może być. Nie zepsuj tego tym razem, Tomek. Nie daj jej wejść w zielsko. <laughs> Już weszła. Byle się haczyk nie wbił w to, nie? Uff. Widzę, że jest zaplątane trochę. Przejdzie pod. Uff.
Jest. Kurde, łowię ryby. Nie chcę zapeszać, ale na razie same przyjemne. Dwa do dwóch chyba. Karasie do karpi. W ogóle w takim miejscu fajnie się holuje, bo jest masa emocji, co się stanie. Hopa. Mamy godzinę siódmą czterdzieści trzy. Zaczęliśmy w okolicach piątej, coś takiego. Orzesz ty! Opanuj, opanuj. <laughs> Dobra, opanowane. Robaczki całe i zdrowe. W ogóle wiatr wieje co siedem minut z innej strony dzisiaj. Kurczę, troszkę bliżej niż normalnie, ale niech będzie. Jakaś śrucinka mi się oparła na dnie na pewno. Albo nawet nie jedna. A może bliżej lili będą. I ponieważ bardzo długo nic się nie działo, to dorzucimy kukurydzę. Bo chyba po poprzedniej rybie już nie dorzucałem, nie? Czy mi się wydaje, czy nam spławik wyjechał z kadru? Jakoś powolutku płynął, że nie zwróciłem uwagi. Tak popatrzyłem na aparat i, i nie było. Się bardzo delikatnie działo. Słońce mnie oślepia, te sprawy, wiecie. Na patencie. Jedziemy z nimi do góry. Jej, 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 dobrze, dobrze. O to chodzi, o to chodzi. Ja już zobaczyłem rybę, już wiedziałem, co to jest, to już nie ma, że delikatnie się bawimy. A ten jegomość ma poważne aspiracje do bycia najmniejszym linem w moim życiu. Ale nadal jest linem. Właśnie tak podejrzewałem po braniu, że tak delikatnie jechało, że nie zwróciłem nawet uwagi. No a może nie byłem skupiony, no cóż. Że to będzie linek. Piękny. Malutki, ale piękny. Oj, dobra, idź z podbieraka. No. Cały czas łowię na robaczki, nawet nie próbuję na kukurydzę, bo nie ma potrzeby, nie? Na tej wodzie jest w ogóle mało drobnicy, a skoro nie używam zanęty, to nie przechodzi nawet ta mała ilość, która tutaj jest. Dorzucimy jeszcze trochę kukurydzy. My dzisiaj łowimy właściwie na bombkę ze spławikiem i robakami. Coś takiego. Fajne. Podoba mi się.
Wiem, trochę spaprałem. Ale mam tu oparcie takie, wiecie, że o... O! Muszę się z niego podnieść, <laughs> żeby wędkę złapać. Napłynęły tam jakieś liście na spławik. Kurczę, i nie byłem pewien, czy to branie, czy nie branie. Ciekawe, czy jeszcze powtórzy, nie? Dzieje mi się coś dziwnego z tym spławikiem teraz. Bo chciałem przerzucić, nic się nie działo. Zahaczyłem gdzieś o drzewo. Ups. Spadła mi śrucina jedna, założyłem ją z powrotem. Spławik nie tonie. Wystaje go połowa. Nie za bardzo wiem, o co chodzi. Założyłem kukurydzę, przynajmniej na chwilę. Chyba że gdzieś zahaczyłem stoperkiem też. A założyłem kukurydzę dla odmiany, bo nie sprawdzałem jeszcze. Chyba że po prostu spadła mi jeszcze raz śrucina. Nie sprawdziłem. To zrobimy tak, że na jeden rzut zostanie tak jak jest i zaraz będziemy próbować przynajmniej poprawiać. I dorzucimy trochę, bo ja dopiero wyrzuciłem pół puszki, jest bardzo mało, nie? Naprawiłem zestaw. Spadła śrucina oczywiście. <laughs> Włączyłem kamerę i ryba już jechała. Nawet nie widziałem jeszcze spławika, widziałem po prostu żyłkę, że się napina. Ładnie idzie, ładnie. Czy ty jesteś podpięty za grzbiet? Tak? <laughs> Ja pitole. Na dendrobenkę, za grzbiet. Ale uj, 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 bo ty jesteś silny za grzbiet. I to bardzo. Wyjdź z tego, gościu. Chodź, chodź. Już cię ocepniemy i sobie idziesz. Pięknie. Normalnie był zapięty. Oplątał się dziad. Tego bym nazwał taki na bułkę kajzerkę. Masakra. Chodź. Od razu garść kukurydzy. Albo damy dwie. Wykarmimy te maluchy może. Przynajmniej na dwie minuty zostawiam was ze spławikiem. Także jak możecie, bądźcie czujni. Chyba nie musieliście być czujni, jednak widziałem spod samochodu, nic się nie działo. Pora na śniadanko, także smacznego. W ogóle moja dieta na rybach opiera się o kiełbasę, kabanosy, ryby w puszkach i kukurydzę. <laughs> I tyle. Czekamy na coś fajnego. Kaczki nie powinny, z tego co słyszałem, dostawać chleba. Nie dostaniecie. Przykro mi. Tam coś chyba skubie tę dendrobenę. Od czasu do czasu, ale bardzo, bardzo delikatnie. Godzinka dziewiąta siedemnaście. Z pół godziny już nie mamy ryb, tak na oko. To zrobimy małą zmianę. Na sto procent coś szarpało, ale sobie nie mogło pewnie z dendrobenkami poradzić. Chociaż nie wyglądają na specjalnie ruszone.
No cóż, założymy znowu białe. Trzy. A, jeszcze mam czwarty wypad, niech będzie. I dumam, czy jest sens jeszcze dorzucać kukurydzy, czy nie ma. Ale chyba nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia, co się aż tak zmieniło w naszym łowisku, że tak inaczej to wygląda. Myślę, że zrobimy jeszcze ten rzut normalnie, tak jak do tej pory. A nawet damy trochę kukurydzy. A co? Jeżeli znowu nic się nie wydarzy, nic się nie ruszy nagle, to może rzucimy po prostu trochę zanęty, nie? Kaczki kysz. Psiu, psiu. A kysz. Kurde. Chciałem właśnie dać zanęty. I spaprałem tym. I już nie ma ryby chyba. Nie, ryba jest, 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 jest. Wyszła, wyszła. O, linek. Chodź, chodź. Nie nagrało się branie, niechcący. <laughs> No udał się. <laughs> Trochę większy niż poprzedni, ale to jest dalej maluszek, nie? Chodź. Właśnie miałem zrobić kulkę z zanęty. Się nie udało. Spróbujemy na kukurydzę po krótkiej przerwie, zobaczymy. Mieliśmy z pięć minut przerwy, ciekawe co się wydarzy. Chyba wypada przerzucić jednak. Jest szybko następna. I strasznie się dna trzyma. A nie wplątała się. Będzie pewnie karaś. Hu, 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 chyba będzie duży. Spiął się. Tak? Tak. No niestety. Ale był zdecydowanie, zdecydowanie większy. A to było na kukurydzę chyba. Poprawimy. No tak, aparat padł, więc jest branie. Chyba lin. Nie, wyjdź, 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 wyjdź.
No, wyłaź, wyłaź, wyłaź. Jest. Oj. No może i lin, nie? <clears throat> Ale trzeci? Jak na spławiczku, wiecie, w takim miejscu, to jest naprawdę fajna zabawa. Chodź. Musiałem trochę poszeptać, bo tylu spinningistów mi tutaj przeszło obok i byli na następnym stanowisku, że aż strach. A wiecie, większość ludzi nie wie, że nagrywam, a potem wychodzi, że mówię sam do siebie, żeby mi tu lekarze nie wzywali. Ale w ten sposób ja na spławik mogę łowić. Jak te rybki są już takie większe niż takie, nie? To już jest super. Idę zmienić baterię w aparacie. Nie zdążę, już jest branie. Już przestało. I jednak nie, coś próbuję. Ale coś próbuję bardzo delikatnie, więc szybko skoczę. Wow. <laughs> Coś tu się nie udało. No nic, jeszcze raz. Mamy już resztki kukurydzy. Branie? Od razu? Nie, dobra. Jeszcze mi zostanie jedna taka garstka. Mniej więcej. Zaczyna się tu gęsto robić, tyle osób. A tu mamy chyba rybę. Leszcz? Tu? <laughs> A no leszcz. Oj, oj, oj. Uff. Niedobrze. Nie wiem, czy kiedyś wcześniej tu leszcza złowiłem. I to taki całkiem, całkiem. Ciekawe skąd się tu wziął, bo to raczej niespotykana ryba tutaj. Grunt, że jest. Chodź. Opa. Bardzo dużo ludzi dojechało. Uh. Ale to nic. Najważniejsze, że są jakieś rybki. Kurde. Jakiś dziwny dzień. Liny, leszcz. Chyba burza idzie. Oj, oj. Ale pozytywne zaskoczenie.
Zaczęły nam się puste brania w dużej ilości. Obawiam się, że drobnica przyszła. W końcu znalazła i mnie. Ale dzieje się. O dziwo. Od razu branie. Ale myślę, że to już wzdręgi się po prostu ruszyły. Teraz wieje z prawej do lewej dosyć mocno. O. Jest. I to nie będzie drobnica. No chodź, chodź, chodź. A, przejdziesz? Przeszedł. Ten będzie taki bardziej restauracyjny, bo od razu na liściu sałaty. Nie za duży, ale kolor ma piękny. Ciemne złoto. Chodź, bo rzucimy jeszcze kolego parę razy. No, śliczny jesteś. Hopa. Mega mi się podoba to łowienie na spławik na tej wodzie. Natomiast trzeba mieć na uwadze, że tak, tu jest mało drobnicy, więc już jest fajnie. I nie zdarzają się właściwie duże ryby, takie wiecie, duże, że duże. Nie wyobrażam sobie na przykład pięciokilogramowego karpia wyciągnąć przez to zielsko, nie? To by mogło być pewne duże wyzwanie. Ale jak na takie rybki, to hole dają mega dużo emocji. Fajna, finezyjna wędka. Mega zabawa. Nie wiem, czy bat by nie był lepszy, ale nie mam, więc nie powiem. Ale coś tam walczyło na spławiku, ale nie ma. No cóż, jeszcze raz. Ale coś się ładnie starało. Ale widać, że już te mniejsze rybki, pewnie wzdręgi albo małe płoteczki podeszły. Od razu się dzieje na kukurydzę, ale wcinam co trzecie branie już. Masakra. Jakieś rybki sobie ewidentnie nie mogą z tym poradzić, z tą kukurydzą. Dłubią i dłubią i nic z tego. Założyłem znowu trzy białe. Śmierdzą już potwornie, uwierzcie mi. Odlejemy już resztę wody. Zły plan. I podrzucimy resztę kukurydzy, jest branie.
O! Znowu linek. <laughs> Hej, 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 hej. O, maluszek, a nie chciałem już podbieraka moczyć. No uciekł niezgodnie z planem. Może teraz się uda zanęcić, nie? Resztką kukurydzy. Ach, nie trafiłem. Bierzemy całą resztę po prostu. Czyli nie za dużo. Delikatnie mówiąc. Ups. Coś się oplątało. No przymarło już bardzo. Kompletnie nic się nie dzieje. Nie mam już czym rzucać. Nie będę otwierał kolejnej puszki kukurydzy. Nie rzucę też zanęty konsekwentnie do końca. Zobaczymy. Może jeszcze na koniec gdzieś coś jakoś. A ja sobie zaraz zacznę zbierać sprzęt powoli, bo idzie deszcz i to poważny. I ile można na rybach siedzieć, nie? No jeszcze bym posiedział, ale wrócić też trzeba popracować. Rybki nam kompletnie odcięło. Do tego jak tu przychodziłem, to pociągnąłem żyłkę, spławik jest w liliach. Nieważne. Ale powiem szczerze, takie łowienie na spławik mega, mega mi się podobało. Te rybki były fajne, miejsce wymagające. Ciekawie. Bez zanęty, bez brudzenia się, ale pewnie i trafiłem w fajne miejsce i dobry dzień. Nie wiem, ile tych ryb było, ale trochę fajnych się zdarzyło. I co ciekawe, aż cztery gatunki. Też fajnie. Temat do powtórzenia, ale na innej wodzie, gdzie jest więcej drobnicy. Zobaczymy, czy też nam to wyselekcjonuje w ten sposób ryby. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.